No, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj trafiliśmy do takiego gospodarstwa, dość mocno porośniętego. Tu mamy budynek gospodarczy, chyba jeden z największych budynków na tej działce. Ten budynek ma liczne pomieszczenia. W głównym jeszcze nie byłem, byłem w tym bocznym. A to podejdziemy do niego później. Na początku skupimy się na budynku mieszkalnym. Widać, domek jest ogólnie dostępny. Wszystkie możliwe drzwi stoją otworem. Tu już tak na dzień dobry taki ciekawy relikt, taka pompa. Tutaj mamy zejście do piwnicy. Piwnica jest średnio wyposażona, także daruję sobie wejście do niej z kamerą. Wchodząc tam ściągnąłem plecak. Miałem do dyspozycji dwie ręce, także dużo bezpieczniej. Stan techniczny no nie jest najlepszy. Zresztą sami zobaczycie, jak wejdziemy do części mieszkalnej. Tam to już jest tragedia. A tutaj taka niewielka spiżarka. Kilka słoików z jakimiś tam przetworami, to jest prawdopodobnie kapucha. Trochę narzędzi.
A belki nie są już tak uszczelnione oryginalnie, czyli mchem. Tutaj właściciel posiłkował się pianką, wypełnił jakieś tam ubytki. No i pomieszczenie, w którym dominują skrzynie. Skrzynie, w którym zapewne przechowywano ziarno. Teraz są puste. Tak zwany jamnik. Połatany, poklejony taśmą. Jakieś papiery pakunkowe. Dość sporo dokumentów z kasy rolniczej i szereg innych paragonów. Ok, tu mamy gazetę. Będziemy mieć jakieś rozeznanie w roku. To już dwa tysiące piąty. Ok, licznik sobie leży na podłodze. Ktoś go zdemontował. Największa izba w tak opłakanym stanie. Zobaczcie, jak tutaj grzyb się już na dobre zadomowił. No i przegnite belki częściowo ujawniają zasób strychu, na który absolutnie nie będę wchodził. A jeszcze może sezon dwa i całkowicie to pomieszczenie będzie pozbawione sufitu. No i podłoga też ucierpiała od nadmiernej wilgoci. Zapadnięte łóżka, a tam za nią jakiś obraz, chyba świętego Józefa, jak kojarzę. Zresztą na ścianie została tylko część ramy z tego obrazu. Inne pościągane. Tu mam jakiś dowód osobisty.
Okej, wydany w sześćdziesiątym czwartym roku. Oczywiście dokument już nie już, od jakiegoś czasu nieaktualny. Zapewne zastąpił go nowy. Takie obrazy dość często są ściągane i przeglądane, bo no, nierzadko służą jako wszelakie schowki, czy to na pieniądze, czy na dokumenty. Okej. Kolejne paragony. Lustro, korzystam z lustra i pozdrawiam widzów kanału Urbex P K R. Także odnosi się wrażenie, jakby część obrazów, w sensie sam papier, ktoś zabrał, pozostawił szkło i ramy przesiąknięte wilgocią. Podobna sytuacja z piecem. Brak tych płyt stalowych. Ok, to mamy przejście jeszcze do kolejnej izby, ale mam wrażenie, że tamtą część, że do tamtej części wejdziemy sobie tymi drzwiami. Ups. No i taka niewielka kuchnia. Chyba najciekawsza w tym domku. Tu jakiś taki stojaczek. Całkiem prawdopodobne, że coś na tym, na tej desce się suszyło. Okej. Tu muszę uważać, żeby nie wejść w ten lep na muchy. On jeszcze działa. I tutaj mamy pierwsze obrazy. Są to pamiątki pierwszej Komunii Świętej z ciekawymi datami, bo to są lata jeszcze przedwojenne, trzydziesty pierwszy rok. Tutaj są dwa, na tym to ledwo widoczny zapis. Tu jest kalendarz dwa tysiące siódmy. Gazetę oglądaliśmy z dwa tysiące piątego roku. I tu kolejne dwie pamiątki z identycznymi latami, bo tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa. Kazimierz i Maria. Prawdopodobnie małżeństwo z tego samego rocznika. Kredens w bardzo dobrym stanie. A to przez to, że tutaj póki co jeszcze się wilgoć nie, nie weszła.
Okej, widać, że za to zadomowiły się gryzonie. Tu ma modlitewnik. Dość mocno, przynajmniej pierwsze kartki pogryzione. I to jest wydanie sześćdziesiąty siódmy rok. Numer telefonu. Trochę opakowań po tabletkach, a tutaj V H S z filmem Poświęcenie świątyni. I to nie byle gdzie, bo w samym Licheniu. Widać, że szafki dość mocno przeszukane. O, przepraszam. Chwilowy problem z kamerą. I stare zdjęcia. Pamiątki ślubu. I tak jest okresu bardziej współczesnego oraz lata pięćdziesiąte. No ale w takich domkach dużo przyjemniej jest trafiać na takie pamiątki niż zdjęcia, na której widnieje właściciel i to w trumnie. Często się zdarza, że trafiam na takie dodatki. Ok, tutaj jest właśnie ta część, ta izba z zawalonym sufitem. No to przed nami jeszcze budynek gospodarczy. Ta część taka niewielka. Domek po sąsiedzku ma dwa domy zamieszkałe. I staram się przemieszczać między tymi budynkami w miarę cicho. Okej. Taki niewielki warsztacik. Tu mam jakieś chyba jeszcze, co to jest? Torebki po nasionach, w tym przypadku cebula. No i worki z jakimiś tam niewielkimi rzeczami. Do takich worków trafiają zazwyczaj te, które na jakieś tam chwilę, na jakąś tam chwilę nie są potrzebne. Później przez lata tkwią zawieszone gdzieś pod sufitem. Potrafią przeżyć właścicieli. Tutaj widać, że posadzka zaczyna pękać, w ogóle cały ten budynek zaczyna siadać.
Także i boczna ściana tego budynku też cierpi na tym. Tu mamy taki wlocik do piwnicy, którą pokazywałem. Wejście do tej piwnicy pokazywałem zaraz na początku. Ok. I tak od pomieszczenia do pomieszczenia. Trafiliśmy do... To był chyba jakiś chlewik z drewutnią. Chyba składzik węgla. Już przygnite deski. Zobaczcie, jak to wygląda. Staram się poruszać po konstrukcji, co by gdzieś tam się nie zapaść. No i okej. Takie oto pomieszczenie. To jest chyba taka szczotka, którym, jak dobrze kojarzę, mogło się czesać konia, bo zapewne w gospodarstwie przybyło taki zwierz, tak patrząc po, po tym, co, po co jest zawieszone pod sufitem, pod legarami. Tu mam takie jeszcze tajemnicze drzwi, ale za którymi jest tylko puste pomieszczenie, a nad nim kolejny taki składzik. No i tam za tym budynkiem jakieś pięćdziesiąt metrów zaczyna się posesja zamieszkała. Póki co przestał szczekać pies, także prawdopodobnie albo mnie zlekceważył, albo mnie na ten moment nie słyszy, bo w momencie jak tutaj dotarłem, dość aktywnie informował o mojej obecności. No i przed nami jeszcze największy, największa część tego budynku gospodarczego, bo spróbujemy wbić do jej głównej części. Tutaj mamy studnię. Jak widać, poruszanie się po tej posesji nie należy do przyjemnych. Sporo pokrzyw.
Ale interesują mnie takie oto drzwi. Mało spotykane o takim kształcie. No jak widać, pomieszczenie nie jest dostępne. Spróbuję obejść na tył. No takie stodoły były przejezdne na przestrzał. No taka niespodzianka. Taki cmentarny krzyż z jakichś tam powodów spoczywa w tym miejscu. Co rusz podchodzi jakaś zwierzyna. Słyszę jej kroki. Zdradza szelest liści. No a tu jest naprawdę trudno o to, żeby być niesłyszalnym, żeby poruszać się po tej posesji w miarę cicho. Dziwi mnie to, że pies nie reaguje. Okej. No i tak na zakończenie filmu taki kadr z wnętrza, z największego wnętrza tego gospodarczego budynku. Z takim ciekawym dodatkiem. Zobaczcie, jak te koła wrosły w ziemię. Ile ten wóz musi już tutaj stać. No i te same wrota widziane od strony wewnętrznej. Wrota, które nie udało nam się otworzyć. To jest jakiś chyba pług. Jak dobrze kojarzę. Prawdopodobnie dwuskibowy. No okej. Żegnam się z wami. Dzięki za obejrzenie materiału. Za paluszki w górę, za komentarze, subskrypcje. Każdy film to kolejni nowi widzowie. Znowu jakieś dźwięki, które zaczynają mnie coraz bardziej niepokoić. Także jeszcze raz żegnam się z wami i no i do zobaczenia przy kolejnych projektach. Zamykam na nowo wrota. Zostawiam tak, jak je zastałem. Dodatkowo jeszcze były przełożone taką oto tyką. Okej.